Dobra, cholera, dzięki.
Teorie snują i prosili, żeby nakręcić grób mamy.
Co?
Rodziców?
O!
Na cmentarzu? W Starosielcach jest?
Tak?
To co, może tam kiedyś pojedziemy?
A ja wiem, dlaczego one proszą. Wiesz dlaczego?
Bo pisali, że mama, ty trzymasz mamę na strychu. Takie kłamstwa piszą różne, nie?
O!
Więc ja pomyślałem, że to trzeba sprostować taką rzecz,
Nigdy
Wiesz co?
nie?
w życiu tego nie było.
Kto to mówił?
Ja byłem tam, gdzie mama i tata i brat.
No, w internecie takie wypisują głupoty. No.
Obok brak jest.
Nie, brat dalej leży.
Brat dalej, tak?
Tak.
Ale tu na Boboli, na Starosielcach, na cmentarzu?
Ale twoja babcia tam leży.
No bo Co?
Twoja babcia leży.
Na babci i na dziadku rodzice leżą.
To daleko jest, Krzysiek? Zdążymy tam w parę minut podjechać, zerknąć szybko? Czy...
Ja wiem dlaczego.
No pewnie, że tak.
No.
Ja wiem dlaczego one chcą. One chcą zobaczyć, czy jest napis, kiedy mama zmarła.
No. No.
Ja nie chcę tego pokazywać.
Aha. To możemy tak sfilmować, że nie pokazywać?
Nie chcę. Nie.
Nie.
Nie chcę.
A, czyli dlatego nie chcesz pokazać.
Tak.
A rozumiem, no to nie będziemy pokazywać. Jak
No.
No.
nie chcesz, to... Jak nie chcę, no to...
O właśnie.
One myślą, że ja przepiłem pogrzeb, wszystko.
No.
Jaki pogrzeb?
Że ta mama nie ma. Tylko kurwa mama, wiesz co było?
Pogrzeb?
Ale to nieprawda, Krzysiek, tak? To nieprawda wszystko jest.
Wiesz co było?
Powiedz ludziom.
Prokuratury, sądu, sprawdzali strych.
Tak. Tak.
O!
Aż tak?
Tak.
O kurczę.
Przy mnie było to.
No. Ale Wojtek mówisz, widziałeś. Jest.
Strych.
No.
Ona leży w tym.
Na strychu.
Na strychu.
No.
Tak, tak wypisują, no.
Martwa.
Martwa. Dobrze.
Kłamstwo i
Dobrze, Wojtek, mówisz. Dobrze, Wojtek, mówisz.
ja mogę powiedzieć to, że ogółem to jest kłamstwo, obłuda i nie słuchaj kłamstw tych ludzi, którzy do ciebie piszą.
Mhm.
Jebać tych ludzi, jak to się mówi. Jebać, kurwa, komunę.
No ja to samo mówię. I trzeba wykasowywać takie rzeczy, jak piszą nieprawdę w internecie.
Nie. Ja będę...
O, właśnie, dobrze
No.
Słuchaj.
powiedziałeś.
Tak, prawda?
Widziałeś, jak dla Mariusza pojechałem?
No. Widziałem. No, to, widziałem, no tak. No.
No.
Uspokoił się?
Mariusz? Za granicę wyjechał aż z wrażenia.
Tak.
Tak.
A widzisz?
No. Nie ma go w Polsce chyba.
Bo poczuł moją... Co?
Rękę?
O.
Rękę.
<laughs>
A ty dlaczego się boisz?
Ja się boję?
Dwa z
Tak.
Ja się nie boję, Krzysiek.
liścia.
Nie?
Walnął z liścia.
Ty, ale ty się...
A chcesz taką?
<laughs> Krzychu, ty się uśmiechasz, jak ze mną filmy kręcisz. Ty zadowolony jesteś, wszyscy mówią.
A chcesz taką z liście dostać?
Szczęśliwy. No nie chcę, no.
No, to uważaj.
No ja uważam, uważam.
Dobra, pojechali.
No to jedziemy. Dobra.
No, na razie.
Na razie.